Witam Was, moje drogie panny, na kanale Kasia Tarot. Będzie Wasze czytanie tygodniowe. Zobaczymy, co ten tydzień Wam przyniesie. Witam wszystkich nowych widzów i witam wszystkich starych <laughs> widzów, nie obrażając e, moich subskrybentów. subskrybentów. E, Boże, nie umiem się wysłowić. Głowa nie pracuje. Słuchajcie, dziękuję, że wpadliście na mój kanał, o tak powiem w skrócie. Zobaczmy, co Wam tydzień przyniesie. O tak. Proszę lajkujcie, proszę subskrybujcie. Jeżeli chcecie prywatne czytanie, to napiszcie do mnie albo na maila, albo poniżej tego wideo jest w informacji link do mojej strony, gdzie możecie sobie zamówić czytanie. Jest do wyboru. Także zobaczmy, co tu ten tarot nam przyniesie, co nam chce powiedzieć dla panien, panny na następne. Patrzcie. Nie, ja nie jestem profesjonalna, zobaczcie. To jest dla Was karta na ten tydzień. Ta wypadła. Sprawiedliwość. Zobaczymy. Dobra, panny. Patrzcie, jaka piękna karta. Nadzieja na przyszłość. Nadzieja na przyszłość, mimo tego, że czujecie się jak... Uuu. Co wam tutaj... Słuchajcie, wy nie wchodzicie w związki jeszcze raz z waszym eksem. Tu jest diabeł. Jakiś diabelski pomoc się, pomiot się szykuje. Słuchajcie, wy możecie zacząć swój tydzień, zacząć tydzień bardzo pozytywnie. Albo już zaczęliście swój tydzień bardziej pozytywnie, idziecie sobie do pracy z nadzieją, weseli, wszystko ok. Coś tu się wydarzyło, albo po prostu wróciliście pamięcią do czegoś z przeszłości i poczuliście się albo w pracy, albo gdziekolwiek, poczuliście się, poczujecie się jak te pięć pentakli tutaj wywaleni, zostawieni, samotni, olani w ten sposób. Tu jest ten diabeł. Diabeł może oznaczać kogoś spod znaku koziorożca albo waszego eksa, kogoś bardzo toksycznego albo coś toksycznego, co jest w waszym życiu. Także jeżeli na przykład <laughs> jesteście uzależnieni od alkoholu, to to wam e, da e, popalić w tym tygodniu. E, nie róbcie głupot, bo jest diabeł, także uważajcie na to, diabeł wam wyszedł w tym tygodniu, także wy możecie się zachowywać trochę po diabelsku, albo po prostu ktoś tutaj jest toksyczny, e, tu jest jakiś toksyk, tu są jakieś obsesje. To ktoś może mieć obsesję na waszym punkcie, albo wy możecie mieć obsesję na czyimś punkcie. Ale to nie jest bardzo fajna karta. E, tutaj ktoś może mieć mm, jakiś seks z cesarzem.
Dobra, nie śmieję się, bo nie wiem, jaka tutaj jest grupa widownia, w jakim wieku. Ale tutaj coś się dzieje, jeżeli chodzi o sprawy seksu. Może z tym diabłem? Albo po prostu macie nawet dwie osoby. Cesarz to może być osoba starsza, taka dystyngowana, taka osoba, która wszystko ma, stanowcza, bardzo męska. To jest jakiś ważny mężczyzna może w waszym życiu. Nigdy mi cesarz nie wyszedł jako kobieta. Także to może coś tutaj jest ktoś bardzo męski, bardzo atrakcyjny. Tu mogą być dwie osoby w waszym życiu. Albo to jest po prostu również wasz eks, który się pojawił i z którym będziecie spać i myśleć, może powinniśmy zacząć na nowo. Ale pamiętajcie o tym, bo tutaj jest ktoś, tutaj ktoś wam sprawił, że wyście się poczuli jako te pięć pentakli. Także uważajcie, co robicie, bo tutaj jest jakaś z nadzieją, tu jest wszystko wesoło. I tu naraz się coś przejedzie, możecie się przyjechać, możecie się poczuć nie za fajnie przez tego diabła. Tu jest jakiś początek, możecie myśleć o początku, jeszcze raz początku ze swoim eksem. Możecie przespać się ze swoim eksem. Albo ten eks się pojawi, bo wy chcecie, bo może coś przeczuwa, że wy chcecie przespać się z tym cesarzem. Ale to już takie, wiecie, to nie dla wszystkich. Także jest jakiś nowy start, myślicie coś o jakichś diabelskich sprawkach. Albo tu jest ktoś bardzo toksyczny. Zobaczymy, co jeszcze karty dołożę, karty, co ona mi tutaj powie. Panny. Bądźcie grzeczne. Bądźcie grzeczne w tym tygodniu. Dlaczego tutaj jest nadzieja? Nadzieja, bo wy chcecie po prostu popłynąć sobie na spokojniejsze wody waszego życia. Um, coś chcecie zostawić, jakąś sytuację, która wam nie służyła. Czas. Patrzycie się na przyszłość pozytywnie. Plany na przyszłość zaczynacie na nowo, chcecie zacząć swoje życie na nowo. I to jest nadzieja. Chcecie zacząć życie na nowo, patrzcie, bez toksyka. No ale tu jest ten wasz ex. Tu się ex pojawi. Dla niektórych panien pojawi się ex, toksyczna osoba. Mimo tego, że wy już planowaliście sobie, ja idę naprzód, już się znowu pojawi. I wy się poczujecie jak pięć pentakli. Patrzcie. Także w tym tygodniu na pewno się poczujecie tak. <laughs> Dwie karty, jedna karta na drugiej karcie mi wyskoczyła. Także ktoś wam sprawi przykrość. Kto was zostawi, poczujecie, pomoże się, nie wiem, ja tu na razie, na razie nie widzę kłótni. Ale to jest tak, jakbyście właśnie przez to, że chcieli zacząć nowy, nowy, nowy etap własnego życia, iść naprzód, zacząć na nowo, olać sytuację, może olać tego eksa. Ten eks może sprawić, albo ktoś może sprawić, że poczujecie się jak te pięć pentakli. Zostawieni, a może już się czujecie zostawieni. Wy będziecie musieli się z tego leczyć. Także weźcie sobie jeden dzień takiego wolnego, odpocznijcie sobie, wyłączcie komórkę, nie rozmawiajcie za dużo z tym, potrzebujecie trochę spokoju. Eks.
To jest ktoś z przeszłości, będzie wam znowu bruździł w życiu, przychodził, gadał, jątrzył, coś tam będzie chciało od was. Tutaj jest bardzo silna energia tego eksa. Tutaj dla niektórych albo koziorożca, albo eksa. Ktoś tutaj przyjdzie, ktoś tu będzie, ktoś tu jest toksyczny. Ktoś tu jest jakiś toksyk. Koziorożec. Albo znak ziemski. Albo to jesteście wy, będziecie się zadawać jeszcze, albo się prześpicie z waszym ex, przez którego będziecie ryczeć. Nie wraca, nie wracajcie do toksyka. Nie wracajcie do tego, co się zakończyło, albo, o, albo ten ex, albo ten ktoś, albo ta toksyczna osoba wam, z wami coś zakończy, wam powie to i sram to, wy się poczu-, poczujecie bardzo niefajnie. Będziecie denerwować się, płakać z powodu tego, że się zakończy coś. Dlaczego mamy tutaj asa? Tak, jeden etap będziecie kończyć i zaczynać coś na nowo. Wy staniecie się cesarzową, to jest cesarzowa i tutaj jest wasz cesarz. Słuchajcie, nie wracajcie już do swojej przeszłości, nie wracajcie do toksyka, jeżeli macie, bo jest cesarz tutaj i wy będziecie cesarzową dla, dla tego cesarza. Ok? Tak. To jest nowa osoba, to jest nowy związek, tu ktoś of-, oferuje wam ten kielich. Już. To jest ktoś, kto może być w waszej pracy, ktoś, kto chce pracować nad związkiem, ktoś, kto chce włożyć pracę w związek. Także zaczynajcie coś na nowo, nie wracajcie do przeszłości. Przepiękny związek przed wami. Tu jest ktoś, z kim, w kim możecie się bardzo zakochać. Panny. Tu jest ktoś, my, wy musicie wejść w energię cesarzowej po prostu. Pod, tak, ja bym powiedziała pod koniec tygodnia, tu się pojawi jakiś, tu się pojawi prawdziwy wasz cesarz, ale tu będziecie mieć jeszcze jakąś chryję z tym diabłem. Um, także jest nowa osoba w waszym życiu, będzie nowa osoba. Mamy asa, asa tu mamy e, buław i asa e, pucharów. To jest nowa miłość, to jest nowa pasja w życiu, nowa pasja, zdecydowanie nowa pasja w życiu. Zamknijcie ten etap, wyjdźcie z tego tutaj dziadostwa. To się już tak skończyło, ale to będzie powracać, ten diabeł będzie powracać do was w tym tygodniu. Mimo tego, że już wy, wy z tą nadzieją chcecie iść do przodu, chcecie zacząć, już posuwacie się i trach, tu może wiadomość od tego diabła, może się pojawi, może zastuka do waszych drzwi. Nie róbcie tego, nie wracajcie. Ten etap, zakończcie ten etap szybko, bo tu jest cesarz, czeka na was cesarz, prawdziwy cesarz, taki dobry cesarz, który chce pro, prawdziwy związek z wami. Eee, męska osoba, dlaczego nie? Jeżeli mówię do kobiet, to każda kobieta by chciała męskiego faceta, prawdziwego faceta z prawdziwego zdarzenia. Tu jest ten facet.
Ktoś może z pracy, ktoś, kto bardzo chce pracować nad tym związkiem, ktoś, kto chce mieć te, tych kochanków z wami. Ktoś, kto chce odnieść sukces z wami. Wasza intuicja wam powie, kto to jest. I zostawię to na tyle wam, panny. Porad już dostaliście porady, nie wracajcie tutaj do tego. Zostawię na tyle wam, panny. Z jednej strony piękne karty, tylko to jest ten eks, to jest ten toksyk, to jest coś toksycznego. Pozbędźcie się tego, tego, tej toksyczności w waszym życiu i ktoś bardzo fajny się pojawi w waszym życiu, przez to jak zostawicie to. Dobra, tak zostawiam panny, piszcie w komentarzach, piszcie, czy rezonuje, zdecydowanie lajkujcie, zdecydowanie subskrybujcie, bo ja chcę, żeby mój kanał się rozrastał. Plus nie zwracajcie uwagi na moje włosy, ja muszę sobie je dzisiaj umyć, po prostu jest masakra z moimi włosami. Trzymajcie się, panny, dziękuję, że mnie odwiedziliście i do zobaczenia. Pa, pa.